Siemaneczko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku u zbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych, u rozbieracza Jacka Recyklera. Dzisiaj, co, mamy niedzielę, więc złomowicha tu nie będzie. Nie da się pojechać pogrzebać, a szkoda, bo piękny dzień się zapowiada. Mimo iż jest trochę mgliście, jeszcze buro ponuro, w zasadzie jeszcze jest rano. Ale skoro nie ma fantów złomowych, chociaż jak widać na załączonym obrazku, fantów u mnie zawsze jest pełno, jest na czym oko zawiesić, to tak w międzyczasie. Ale zrobimy coś, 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 czego dawno u mnie nie było, czyli sreberko, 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 sreberko. Jak widzieliście na kilku, może kilkunastu nawet odcinkach u mnie, że dawno nie było sreberka, ale wczoraj odwiedził mnie kolega, widz. Pozdrawiam serdecznie, zrobiliśmy mały handel wymienny. Ja dostałem troszkę, troszkę styczków. Jest tu trochę do odpalenia, troszkę do wydłubania. Widzę, że kolega nawet próbował się bawić, bo i są groszki odpalone, groszki wydłubane. Ja to sobie przesegreguję. Za chwileczkę te, które nadadzą mi się do odpalenia. Zrobię dzisiaj tylko odpalanie. Te, co zostaną do wydłubania, takie jak te, to całkowicie miedziane, to nawet te się nie nadają do niczego. Gdzieś tam do mosiądzu. Tak samo jak i ten. Na tym nie ma sreberka. Mówię, muszę to sobie przejrzeć. To są styki na miedzi, ale czapeczki, czapeczki srebrne. Ja jeszcze próbuję takie, taką cieniznę odpalić. Też się udaje. Nie z wszystkimi trzeba, mówię, ostrożnie z tym robić. Są styki do wybicia. To mówię, to sobie zrobię takie innym razem, a dzisiaj skupię się na stykach do odpalenia, takich jak te. Nie wiem, czego się spodziewać. Jak wyda z tego mi dziesięć gramów, to będę bardzo zadowolony. Te sobie zrobię oddzielnie. Oddzielnie. W zasadzie zrobię wszystkie razem, nic tam nie będę oddzielał. Bo mam też troszkę styków, co przez ten długi czas nagromadziłem ja. Naprawdę długi czas. Tu też trzeba przesegregować, bo też są styki na miedzi, do wybicia, do wydłubania. Jest troszkę styczków do odpalenia. Będę próbował odpalić te, wiecie, takie, jak ja to mówię, co są na miedzi. No i mam jeszcze tu parę popielników. Te są troszkę większe, aczkolwiek one już są popalone mocno. Wiele nie zostało na tym, ale będę próbował coś z tego wydobyć. Także wysypuję wszystkie razem.
Przesegreguję sobie te, co są do odpalenia, jak mówiłem, i zobaczymy, ile mi z tego wyda. Dobra, ja biorę się do roboty. No dobra, ja mam przesegregowane. Także jak widać, sporo styków do wydłubania. Część z tego nawet nie jest stykami, ale to nieważne, nie każdy wszystko wie. Są to styki miedziane, całkowicie bez sreberka. Jakieś... Dobra, tu nie będziemy się zadrążać w temat. Tu mamy styki przygotowane do odpalenia. Tak jak taki groszek na przykład, jak widać, jest to styk na miedzi. W zasadzie to jest mosiądz, ale groszek jest miedziano-srebrny. Także będziemy próbowali odpalić tylko czapeczkę, parę kwadracików, troszkę miedziuszki. Zobaczymy, co z tego wyda. Tak wstępnie między dziesięć a dwadzieścia gramów razem z tymi większymi moimi, co miałem. Do tego tu jeszcze będzie troszkę, ale to już innym razem. Celem jest zebranie do końca roku. Celem jest, było, dalej jest zebranie jednego kilograma styków odpalonych. Tu jest ponad siedemset gram. Dawno nic tu nie przybyło. Także do końca roku, czy jest to osiągalne? Jeżeli trafię takie wielkie jak te, któregoś razu trafiłem, że jeden waży ponad dziesięć gramów, ponad sto gram ze stycznika jednego, to jest to jak najbardziej osiągalne, ale dawno tego nie było. Może jeszcze będzie. Jednego, czego się boję, braku prądu, gazu. Może mi starczy na to, może nie. Jeśli nie starczy, no to trudno. Zważymy tyle, ile zrobimy dzisiaj. Waga jest gotowa, także dobra, biorę się do roboty. No i co, fajka w zęby. Szykujemy sobie kilka styków naraz. Szybciej się grzeje. Szybciej może uda się odpalić. Tu widzę, kolega próbował wydłubać, kawałek zostało. Dorobimy to. I tak po kilka. Ja wam pokażę przez chwilę, resztę zrobię sobie sam, bo to, żeby wam, wiecie, nie zabierać waszego cennego czasu. Odpalę tę parę. Jeśli mi się uda w ogóle odpalić. No i co? Bierzemy się do zabawy.
Jeśli macie za dużo takich styków, nie? Jacek chętnie przygarnie. Możemy zrobić jakiś handel wymienny na coś, co sobie upatrzycie u mnie. O ile jeszcze to będzie w ogóle, ale to tak na marginesie. Ja to bardzo lubię. A jeśli ktoś po prostu zbiera, a nie wie, co z tym zrobić, to wiecie, o co chodzi. A jeśli ktoś się bawi w odpalanie, to róbcie to w przewiewnym pomieszczeniu, takim jak to. A najlepiej jeszcze maskę z pochłaniaczem. Też tak na marginesie. Tego brakowało. Dawno tego nie robiłem. Widać piękne kwadraciki. To na razie na bok. Zobaczymy, czy z tego da się jeszcze chociaż ten kawałeczek odzyskać. Udało się. Na bok. Jak macie drewnianą podłogę, to nie rzucajcie na bok. Kolejny kwadracik gotowy. Złaź, złaź, złaź. I kolejny. Bardzo fajne kwadraciki. Zobaczymy, czy coś z tego wyda. Też taki opalony mocno. W międzyczasie szykujemy następny, niech się grzeje z boku. Jedziemy.
Jak widzicie, trochę ich jest, także to pewnie potrwa jakiś dobry moment. Ja nie wiem, czy mi gazu starczy. Narobi się problem. Jakiś uparty jest. Mamy kółeczko. Ty nie uciekaj. Zrobię jeszcze tego, co jest na miedzi. Zobaczymy, czy się uda. A resztę zrobię sobie poza kadrem, żebyście nie widzieli mojej, wiecie, mozolnej grzebaniny. Bo to czasami nie chcę współgrać. A tak jak ja mówię, lepiej sobie grzać kilka naraz. Wtedy praca będzie szła szybciej. Mniej zmarnujemy gazu. O, teraz się dobrze ułożył. Jest szansa, że się uda go odpalić. Widzieliście, jak ładnie zszedł? Może nie widzieliście, ale jest cieniutkie kółeczko. Także da radę odpalić takie styki. Ja mówię, ja sobie zrobię to po prostu, żebyście nie widzieli, a my widzimy się za chwileczkę przy ważeniu. No i tak, ja już zakończyłem swoją zabawę z odpalaniem. Gazu starczyło. Zostało jeszcze drugą partię, taką by zrobił, a bałem się, troszkę było, ale starczyło. Wiadomo, tu mam te styki, które są do wydłubania, do wybicia, do odcięcia. Tego nie robiłem teraz. Tu mam wszystkie odpalone. Stawiałem na dziesięć dwadzieścia gram, ale wagowo czuję, że może być troszkę lepiej. Nie ważyłem. Zostawiłem to sobie, żebyśmy zobaczyli wspólnie. Co tu mamy na glebie? Na glebie do posprzątania miedziuszka, mosiądz, mosiądz pobiał do posegregowania.
Ale dobra, bo to chodzi o to, co pokaże ta waga. O to tu walczyłem. Powiem wam, zajęło mi to jakieś no około pół godzinki, niektóre były uparte, ale mniejsza z tym. Poradziłem sobie. Starujemy kubeczek, żebyście dobrze widzieli. Jest zero. No i styki na wagę. trzydzieści, trzydzieści cztery gramy. Także jest super. Liczyłem na dziesięć dwadzieścia, a tu mamy trzydzieści cztery, jeszcze raz. trzydzieści cztery, około trzydzieści cztery gram, także jest super. Zasilamy słoiczek i do kilograma coraz bliżej. Wiadomo, z tego jeszcze wyjdą, ale te, te, te zbieram <laughs> oddzielnie w drugi słoik. Tego nie ma za wiele. Także jest super. Pozdrawiam serdecznie. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej.